Dzień dobry moi drodzy, zapraszam dzisiaj Was na pokład nowego krążownika ze wspólnoty. Zobaczcie, jest to krążownik Auckland i zobaczmy, co kapitan ma tutaj do zaoferowania. Płynie on tutaj w dywizjonie z kapitanem Mashido. No i zobaczmy, co się tutaj będzie działo. Mamy w tej chwili tryb bitwy, wyścig zbrojeń. No i zobaczymy, co i jak tutaj będzie rozegrane. Torpedy mamy tutaj o zasięgu 12-kilometrowym, maksymalne uszkodzenia 16 767 i mamy prędkość 62 węzły. No i tu oczywiście mamy jeszcze artylerię 203 mm i zasięg 16 km. No i zobaczymy tutaj, jak ten kapitan sobie da radę na tym okręcie. Mamy tutaj 20% szans na podpalenia wrogiego okrętu. Nieopodal pokazuje się pancernik Duncan, krążownik Neptun. Mamy tutaj do dyspozycji hydrosondę, mamy oczywiście również dym. Kapitan będzie się decydował najprawdopodobniej podesłać torpedy do Bismarcka, i żeśmy tam jeszcze Duncana widzieli. No zobaczymy, do kogo te torpedy wejdą. Być może te torpedy zostały również wysłane do krążownika Neptun. No i teraz jakie posunięcie? Czy będzie dym? Jest strzał. Pokazuje się tam nieopodal niszczyciel Jutland, Bismarck podpalony. No i nie jest w tej chwili widoczny nasz krążownik 8 poziomu. No tu dostaje jakieś obrażenia, ale i bardzo mocno odczuwa tutaj Tirpitz. Zobaczcie. No i jeszcze ten Duncan. Tutaj kapitan będzie płynął delikatnie z prędkością 1/4 i jest w tej chwili w dymie kroczącym. Tutaj towarzyszy jemu kapitan Mashido na swoim okręcie. I teraz obydwa te okręty są tutaj ostrzeliwane. Jest Bismarck ostrzeliwany. Zobaczcie, tutaj dość ładnie. No i chyba kapitan troszeczkę przyspieszył. Jest w tej chwili już widoczny. No i teraz te pancerniki będą musiały tutaj się zemścić. Dostaje obrażenie 4280. No Bismarck bardzo mocno jest tutaj popodpalany, on topnieje w oczach i jeszcze trafienie kapitan Mashido na okręcie zatapia tego niemieckiego pancernika. Mamy krążownika Azara, jest około 14,5 km, obrót wież. Kapitan Mashido tam ostro ostrzeliwuje ten krążownik. No, pokazał się również Neptun, 11 km. Obrót wież. Zobaczcie. Proszę bardzo. Poszedł strzał. Czy będzie trafienie? No, nie udało się tutaj trafić. Za wyspą jest Neptun. No i teraz tych bodajże dym się kończy. No i musimy sobie tutaj radzić. Już jest nasz krążownik wyświecony. Płyną torpedy w kierunku naszego krążownika i jest Yugumo, jest Neptun. Yugumo znika, jest w tej chwili niewidoczny, ale Neptun będzie chciał na pewno tutaj trafić w krążownika. Tutaj jemu się to już udaje. No i coś tu już nam wybuchło. Słuchajcie, Benson zlikwidował Tirpitza torpedami. Jest to dość fajne polosowanie, bo mamy tutaj ósemki, dziewiątki, nie ma dziesiątek, można poszaleć. Zobaczcie, no i pancernik drużyny czerwonych w tej chwili dostaje tam obrażenia. No nie ma na szczęście podpalenia. Jest strzał, jest tam zniszczenie torped, jest podpalenie, uszkodzenie raczej torped. No i zobaczmy, ładnie tutaj współpracują kapitanowie Mashido oraz pan Pociąg, tak ten kapitan się tutaj nazywa. No, czy uda im się tutaj zlikwidować pancernika, sam jestem ciekaw. Ach, tutaj bardzo mocno jest obijany. Pan Pociąg uruchamia w tej chwili, moi drodzy, namierzanie łodzi podwodnych. Chociaż ich nie mamy w tej bitwie, ale kapitan jednak próbuje coś tutaj ogarnąć. A najprawdopodobniej może mu tam się palec zsunął na inny klawisz, no ale nieważne. Trzeba się tutaj ratować. Drużyna zielonych, no, liczebnością okrętów przegrywa. No i teraz trzeba jak najszybciej przejąć środek. Za chwilę się pokaże. No i jest Benson. Benson tam dostaje obrażenia. Kapitan stawia dym. Chciałby tutaj zniknąć. Jest bardzo dużo okrętów. Jest Yugumo się pokazał. Czy będzie strzał do Yugumo? Jest strzał. Pytanie, czy to będzie celne strzelanie?
No niestety nie udało się, nie trafia tutaj kapitan. Bardzo mocno tutaj manewruje niszczyciel. No i jest tam jakieś trafienie. Dwa razy penetracja. Mamy Adatarię właśnie tutaj nadpływa 13 km 400 metrów w kierunku naszego krążownika z drużyny zielonych i strzał. Czy będzie podpalenie? Nie ma. Teraz priorytet, słuchajcie, trzeba jak najszybciej przejmować główny punkt. No zobaczmy, czy ta Adatara będzie zlikwidowana. Zobaczcie. Poszły torpedy w kierunku pancernika Adatara. No i jest podpalenie. Jest podpalenie. I następne podpalenie. No jest moc w tym okręcie, zobaczcie. Nie widzimy tego okrętu, jak on by się tutaj zachowywał w walce z łodziami podwodnymi, ale zapewne już macie tą linię, więc nie byłoby tutaj żadnej niespodzianki. Mamy jeszcze Amalfi. Jest tu Amalfi nieopodal 7 km 300 metrów i idą torpedy. Pancernik wychodzi za wyspy, no i znika. Jest, pokazał się. 10 km 100 metrów. Jest podpalenie. Oj, tutaj się smaży bardzo mocno pancernik Adatara. Jest trafienie. Zobaczcie, ależ tutaj. Niby mało procent podpalania, ale jednak, ależ tutaj idą torpedy, czy dostanie kapitan torpedą jedną, czy... Oj, zgasły! Ależ tutaj szczęście kapitan ma, że no dało się jemu uniknąć śmierci, no i chyba dym się już skończył. I teraz trzeba za wszelką cenę zatopić tego pancernika. Jemu mało tego HP już zostało, bo on cały czas płonie. I aby teraz tylko strzelić, zatopić, zlikwidować pancernika. I jest zatopienie. Mamy Prince Eugena. Jest to krążownik coraz bliżej. Będzie wymiana tutaj pocisków. Prince Eugen ma tylko 20 tysięcy HP. Nasz ma 35. No i teraz zobaczmy, kto będzie lepszy. Prince Eugen czy Kapitan Pociąg. Są dwa podpalenia. No dość fajnie ten okręt pali. Jak ktoś powie, że w ogóle nie chce palić.
Jest zatopienie. Mamy tutaj główną ofensywę. No, zobaczcie, podziurawiony ten krążownik. No ale musimy tutaj się, słuchajcie, ratować. Musimy kombinować, żeby wyciągnąć tą bitwę. Kapitan Pan Pociąg na krążowniku. Moi drodzy, znowu został wyświecony. Mamy czempiona. Pokazuje swoją burtę. Czy uda się teraz jeszcze strzelić z pocisków przeciwpancernych? Czy będzie trafienie? Oj, znika, zobaczcie. Też tak nieraz mam, że kiedy namierzę okręt, chciałbym strzelić, to ten okręt oj, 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 ależ dostał tam cytadelę. Nawet nie skończyłem tutaj mówić, ale nieważne, zobaczmy. Zieloni to mają bardzo tutaj dużą porażkę. Pozostały tylko 4 okręty. Mamy dym. Duncan, żeby się jeszcze podpalił. I jest, słuchajcie, duży kaliber. Ramię w ramię, zobaczcie. No ładnie, ładnie tutaj to wychodzi teraz. Duncan będzie chciał wyczekać moment, aby się pokazał nasz krążownik. Cały czas ma wieżę skierowane i oddaje strzał w ciemno. Oby nie trafił. No, spudłował na szczęście. No i są torpedy. Pancernik już nas widzi. Trzeba tutaj jakoś troszeczkę odkręcić, aby nie dostać torped lub jakiegoś strzału. No i jest trafienie. Kraken uwolniony. No i jest podpalenie. Ajajajajaj, ależ tutaj mocno obrywa nasz krążownik. Jest Yugumo.
Obrót wież. Czy będzie trafienie? No i teraz czy krążownik dostanie torpedą? Jest za 11 tysięcy trafienie. Jest tam zalanie. Ale słuchajcie, w tej chwili Zara już jest obijana od kapitana Mashido, zobaczcie. Pan Pociąg, tak ten kapitan się nazywa, czeka, aż pokaże się tutaj burtę i jest trafiony, zatopiony. No i pozostaje gdzieś tam te Yugumo. Yugumo tutaj też bardzo fajnie walczy. Na chwilę obecną ma dwa zatopienia, ale naprawdę wyciąga tutaj ładną bitwę. Prawdopodobnie Yugumo gdzieś tutaj schował się za wyspę przed chwilą. Nasz krążownik został wyświecony. Wydaje mi się, że Yugumo jest za wyspą, bo krążownik już nie jest wyświetlany. Jest, pokazał się. Jest, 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 jest. I teraz bierz go na cel i rom. No ładnie dostał. No i teraz końcówka. Jest trafiony, jest zatopiony. No zobaczcie, Mashido 7, a kapitan pan Pociąg dwa okręty zatopione. Tak się gra w dywizjonie.